Ręce Boga to jeden z najbardziej zagadkowych i fascynujących symboli związanych z duchowością dawnych Słowian. Jego geneza ginie w mrokach czasów, a naukowcy do dziś nie potrafią jednoznacznie określić, czy miał on charakter stricte religijny, magiczny, czy może stanowił znak rodowy lub wspólnotowy. W tradycji ludowej oraz interpretacjach badaczy jest on jednak powszechnie rozumiany jako symbol najwyższego bóstwa, a więc istoty stojącej ponad wszystkimi innymi siłami boskimi i demonicznymi, strażnika kosmicznego porządku i opiekuna świata ludzi. Sam symbol rąk Boga pojawiał się w sztuce i kulturze materialnej dawnych Słowian w postaci znaku składającego się z krzyżujących się linii, które układały się w geometryczny wzór przypominający rozpostarte dłonie. W niektórych odkryciach archeologicznych przypomina on także ośmiopromienną gwiazdę, często zamkniętą w okręgu, co wskazywałoby na jego powiązanie z cyklicznością czasu, wiecznym powrotem i nieprzerwaną więzią między światem boskim a ludzkim. Tego rodzaju symbol odnajdywano na przedmiotach codziennego użytku, naczyniach, ozdobach, a także na drewnianych elementach konstrukcji, co sugeruje, że pełnił funkcję ochronną, ale jednocześnie był znakiem sakralnym. Znaczenie rąk Boga w wierzeniach słowiańskich łączyło się z wyobrażeniem o najwyższym bóstwie, którego imię zmieniało się w zależności od regionu i epoki. Dla jednych była to postać odpowiadająca za losy całego świata i ludzi, dla innych symbol opieki i boskiej obecności. Ręce w wielu kulturach mają charakter niezwykle ważny, ponieważ to one tworzą, bronią i dają życie. Podobnie w symbolice słowiańskiej ręce Boga wyrażały jednocześnie moc stwórczą i ochronną. Był to znak, który łączył w sobie elementy kosmiczne, ukazywał, że człowiek pozostaje w nieustannym kontakcie z boskością i że jego życie wpisane jest w rytm wyznaczany przez siły wyższe. Niektórzy badacze widzą w rękach Boga także echo dawnych wierzeń solarnych. Kształt symbolu, przypominający rozchodzące się promienie, mógł być interpretowany jako wyobrażenie słońca, źródła światła, ciepła i życia. Z tej perspektywy ręce Boga byłyby więc znakiem, który wskazuje na nierozerwalne związki między cyklami przyrody a boską wolą. W takim ujęciu symbol ten miał nie tylko wymiar religijny, ale także kosmologiczny, ponieważ przypominał ludziom, że każdy ruch gwiazd i każda zmiana pór roku są odbiciem boskiego planu. Warto podkreślić, że ręce Boga pełniły również funkcję ochronną. Ludzie wierzyli, że umieszczając ten znak na przedmiotach codziennego użytku, a także na domach czy odzieży, zyskują opiekę najwyższego bóstwa, które oddala od nich choroby, klęski naturalne i złe duchy. Symbol ten miał moc strzeżenia życia, zdrowia i dostatku, a także zapewniał powodzenie w polowaniach, wyprawach wojennych czy pracy na roli. Był więc znakiem wszechobecnym, towarzyszącym zarówno w chwilach codziennych, jak i w najważniejszych momentach życia człowieka.
Geneza tego znaku, choć trudna do jednoznacznego odtworzenia, wskazuje, że ręce Boga były prawdopodobnie jednym z najstarszych symboli znanych wśród ludów słowiańskich. Niektórzy uczeni sugerują, że jego korzenie mogą sięgać jeszcze czasów przedchrześcijańskich wspólnot indoeuropejskich, dla których ręce i gwiazdy stanowiły znaki porządku kosmicznego. Z biegiem wieków, wraz z rozwojem kultury i kontaktami z innymi ludami, symbol ten mógł nabierać nowych znaczeń, ale zawsze pozostawał znakiem sakralnym, którego rola polegała na łączeniu świata ludzi ze światem boskim. Ręce Boga można więc rozumieć jako swoisty most między tym, co ziemskie, a tym, co niebiańskie. Był to znak przypominający, że człowiek nie żyje samotnie, ale otoczony jest siłami wyższymi, które kierują jego losem. Był to również symbol nadziei, że nawet w obliczu trudności i zagrożeń człowiek może liczyć na opiekę najwyższego bóstwa. Właśnie dlatego ręce Boga przetrwały w ludowych tradycjach przez całe stulecia, stając się jednym z najbardziej rozpoznawalnych i czczonych symboli słowiańskiego dziedzictwa duchowego. W wierzeniach dawnych Słowian symbol znany jako ręce Boga odgrywał niezwykle istotną rolę, ponieważ nie był jedynie znakiem o znaczeniu religijnym czy kosmologicznym, ale pełnił przede wszystkim funkcję talizmanu ochronnego. W czasach, gdy życie ludzkie było nierozerwalnie związane z siłami natury, a codzienna egzystencja obfitowała w niebezpieczeństwa i niepewność, potrzeba boskiej opieki była czymś naturalnym i koniecznym. Dlatego właśnie ręce Boga uznawano za symbol, który nie tylko łączył człowieka z najwyższym bóstwem, lecz także działał jako skuteczna ochrona przed złem, chorobami, złymi duchami i wszelkimi nieprzychylnymi mocami, jakie mogły zagrażać człowiekowi i jego bliskim. Sam znak miał charakter uniwersalny. Wzór przypominający rozchodzące się dłonie lub gwiazdę z wieloma ramionami stanowił dla ludzi dawnej epoki coś więcej niż zwykłą ozdobę. Wierzono, że ukryta w nim była moc najwyższego bóstwa, które opiekowało się światem i nadawało mu porządek. Umieszczone na przedmiotach codziennego użytku, naczyniach, a także na konstrukcjach domów, miał działać jak bariera oddzielająca to, co dobre i święte, od tego, co złowrogie i nieczyste. W wielu regionach znak ten rysowano na drzwiach wejściowych lub nad oknami, aby chronił domostwo przed złymi mocami, burzami, chorobami i nieszczęściami. Takie praktyki pokazują, że dla Słowian ręce Boga były niczym strażnik czuwający nieustannie nad człowiekiem i jego rodziną. Znaczenie talizmaniczne tego symbolu nie kończyło się jednak na funkcjach ochronnych. Uważano, że ręce Boga mogą także przyciągać dobrobyt i powodzenie. W świecie, w którym podstawą życia była uprawa roli, hodowla i rybołówstwo, każdy znak zapewniający obfite plony, zdrowie zwierząt i pomyślne połowy był niezwykle cenny.
Dlatego symbol ten nierzadko umieszczano na narzędziach rolniczych, a nawet na odzieży czy biżuterii. Wierzono, że dzięki temu praca człowieka będzie lżejsza, a jej owoce obfitsze. Ręce Boga były więc nie tylko znakiem ochrony, ale także gwarancją dostatku i harmonii z naturą. Niezwykle istotnym aspektem związanym z tym symbolem była także pomyślność rodziny. W świecie dawnych Słowian rodzina stanowiła podstawową jednostkę życia społecznego, a jej dobro i bezpieczeństwo były równoznaczne z siłą całej wspólnoty. Dlatego ręce Boga często wiązano z życzeniem szczęścia, zdrowia i płodności. Wierzono, że znak ten sprzyja zawieraniu małżeństw, narodzinom dzieci, utrzymaniu rodzinnego ogniska. Był także wykorzystywany w różnego rodzaju obrzędach i rytuałach, mających zapewnić nowożeńcom zgodę i dostatek, a nowonarodzonemu dziecku bezpieczne wejście w świat. Nie można również zapominać o duchowym wymiarze tego symbolu. Dla dawnych ludzi ręce Boga były dowodem, że najwyższe bóstwo nie pozostawiło ich samych, lecz w każdej chwili otacza ich swoją opieką. Symbol przypominał, że człowiek żyje w porządku wyznaczonym przez boskie siły, a jeśli będzie żył zgodnie z tym porządkiem, może liczyć na boską przychylność. Z tego powodu ręce Boga były obecne zarówno w codziennym życiu, jak i w chwilach przełomowych, towarzysząc człowiekowi od narodzin aż po śmierć. Warto zaznaczyć, że wraz z nadejściem chrześcijaństwa wiele dawnych symboli zostało zapomnianych lub przemianowanych, lecz ręce Boga w pewnym sensie przetrwały w ludowej tradycji. Znak ten był zbyt głęboko zakorzeniony w świadomości, aby mógł całkowicie zniknąć. Dlatego jeszcze przez długie stulecia pojawiał się w ornamentyce, w zdobieniach sprzętów czy w praktykach magicznych, gdzie wciąż pełnił funkcję talizmanu ochronnego i znaku przynoszącego pomyślność. Ręce Boga w wierzeniach Słowian były więc czymś więcej niż tylko symbolem religijnym, były realnym narzędziem ochrony i wsparcia, które miało moc zmieniać życie człowieka na lepsze. Chroniły przed złymi mocami, zapewniały bezpieczeństwo domowi, przyciągały dostatek i dawały nadzieję na przyszłość. Były nieodłącznym elementem codzienności i duchowości, świadectwem prastarej wiary w siłę boskiej opieki nad światem ludzi. Ręce Boga to jeden z najbardziej zagadkowych i jednocześnie najpotężniejszych symboli w wierzeniach dawnych Słowian, którego znaczenie wykraczało daleko poza codzienne życie i praktyki ochronne. Symbol ten pełnił bowiem niezwykle istotną rolę w rytuałach i magii, gdzie jego moc miała bezpośredni wpływ na los człowieka i całej wspólnoty.
Wierzono, że ręce Boga stanowią pomost pomiędzy światem ludzi a światem boskim, dlatego wykorzystywano go w najważniejszych momentach życia od narodzin, przez małżeństwo, aż po śmierć. Podczas rytuałów związanych z narodzinami dziecka symbol często pojawiał się w formie rysunków wykonywanych na kołyskach, pieluszkach lub na progach domów, aby chronić noworodka przed złymi mocami. Uważano, że nowonarodzone dziecko, które dopiero wkracza w świat żywych, jest szczególnie narażone na działanie demonów i duchów. Dlatego znak rąk Boga pełnił rolę magicznej pieczęci, która zamykała dostęp siłom ciemności i jednocześnie otwierała dziecku drogę do życia pod opieką boską. W rytuałach związanych z małżeństwem symbol ten odgrywał rolę jeszcze bardziej uroczystą. Ręce Boga malowano na przedmiotach darowanych młodej parze lub ryto na drewnianych belkach w domu, w którym miało zamieszkać nowe małżeństwo. Wierzono, że znak ten nie tylko chroni małżonków przed zazdrością i złym okiem, ale także zapewnia im płodność, dostatek i zgodę. W niektórych przekazach ludowych mówi się nawet, że ręce Boga były wyrysowywane na dłoniach nowożeńców za pomocą popiołu lub mąki, aby w ten sposób przypieczętować ich związek boską mocą. Równie ważną rolę symbol odgrywał w rytuałach związanych ze śmiercią. Gdy ktoś odchodził ze świata żywych, wierzono, że jego dusza musi pokonać granicę pomiędzy tym, co ludzkie, a tym, co boskie. Aby ułatwić tę podróż i ochronić zmarłego przed siłami chaosu, ręce Boga nanoszono na trumnach, na ubraniu zmarłego albo na kamieniach nagrobnych. Dzięki temu dusza mogła bezpiecznie przejść w zaświaty, prowadzona przez boską opiekę. Symbol w tym kontekście miał więc wymiar przewodnika i strażnika, który zapewniał, że człowiek nie zostanie zatracony w mrokach. Magia rąk Boga była także ściśle związana z cyklami natury i obrzędami agrarnymi. Podczas świąt związanych z przesileniem letnim czy zimowym znak ten malowano na narzędziach rolniczych, naczyniach czy nawet na ciałach uczestników obrzędów. Wierzono, że w ten sposób przyciąga się przychylność sił boskich, które kierują porami roku, deszczem, słońcem i urodzajem. Umieszczony na polach miał chronić zboże przed suszą, gradem i chorobami, a na sieciach rybackich zapewniał obfite połowy. W praktykach magicznych symbol wykorzystywano również jako amulet osobisty. Noszony na szyi, wyrysowany na tkaninie czy wyryty w drewnie lub kości, stanowił tarczę przeciwko złym czarom, urokowi i nieprzychylności duchów. Uważano, że jeśli ktoś posiada ręce Boga, złe moce nie mogą go dosięgnąć, a jego życie układa się w zgodzie z boskim porządkiem. Szczególną moc miały amulety sporządzane w czasie świętych dni, kiedy granica między światem ludzi a światem duchów stawała się cienka. Magiczny charakter tego symbolu polegał także na jego zdolności do przywracania równowagi.
Gdy w rodzinie pojawiały się choroby, nieurodzaj czy konflikty, kapłani lub znachorzy posługiwali się znakiem rąk Boga, aby odpędzić nieszczęście. Rysowano go na drzwiach, nad paleniskiem lub na wodzie, która następnie była podawana chorym do picia. Wierzono, że woda naznaczona tym symbolem nabiera mocy oczyszczającej i uzdrawiającej. Ręce Boga były więc czymś więcej niż tylko obrazem wyrytym w drewnie czy kamieniu. Były żywym symbolem uczestniczącym w całym cyklu życia człowieka od narodzin aż po śmierć. Chroniły, prowadziły, zapewniały dostatek, miłość i płodność, a także pomagały duszy odnaleźć drogę w zaświaty. To właśnie dlatego w świecie dawnych Słowian znak ten był nieodłączną częścią rytuałów i magii, a jego obecność niosła ze sobą poczucie bezpieczeństwa i świadomość, że człowiek nie jest pozostawiony sam sobie, lecz zawsze otoczony opieką najwyższego bóstwa.